Zobaczcie, moi kochani, jak tu jest pięknie. Ta parcela jest po prostu absolutnie przecudowna. Jestem zachwycona. Dobra, lecimy z tym koksem. Cześć kochani, witajcie. Jesteśmy dzisiaj u Gilmorek. Boże, ja mam ostatnio straszne problemy z wysławianiem się. Czy może to jest u mnie normalne? Nie wiem. <laughs> Ale wydaje mi się, że ostatnio jest gorzej niż zwykle. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy u Gilmorek. Jeszcze nie mieliśmy Bożego Narodzenia, a my już po, w sensie ja i wy. Ale jeszcze przed Sylwestrem, jeszcze nie było Sylwestra. Widzę, że Christopher już się obudził. Ja mam nadzieję, że wy się świetnie bawiliście w święta. Wiecie co? Ten odcinek chyba pojawi się w ogóle w Sylwestra. Więc nie wiem, czy go obejrzycie, ale jeśli go obejrzycie, to życzę wam super, hiper zabawy, pomimo problemów, jakie mamy w tym roku. I życzę wam cudownego roku 2021, żeby był tysiąc, tysiąc razy lepszy niż 2020, co nie będzie trudne. <laughs> Boże, oby nie był gorszy. Nie, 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 trzeba być dobrej myśli, moi drodzy. Życzę wam najlepszego z okazji nowego roku. Dobrze, a teraz wracamy sobie do rozgrywki. Christopher poszedł się wykąpać. Super, jak skończysz, to weź tutaj sprzątnij. Nie jesteście głodni, widzę. Czujecie się całkiem dobrze. Rory jedynie brakuje zabawy, więc zanim jakby zrobimy jeszcze cokolwiek, to ja ją tu wyślę, niech ona się pohuśta. No, niech się dziewczyna trochę rozerwie. Tylko, o, przebrałaś się, dobrze. Chciałam ci właśnie powiedzieć, żebyś się przebrała, bo zmarzniesz. Pogodę mamy dzisiaj nieco lepszą niż wczoraj, nie ma burzy, co mnie cieszy. Chciałabym się wybrać chyba, wiecie co, na wspinaczkę, bo jeszcze tego tutaj nie robiłam. W tym dodatku mam, jak już mówiłam, nieograny, więc chciałabym go sobie ograć tutaj. A kto to się tu wywalił? Dzień dobry, kim pan jest? Shigeru Nishidake, okej. Wiecie co, no, ja jak już mówiłam, mi się mega ten podatek, dodatek <laughs> podoba, ale nie mam go czasu ograć tak sobie na spokojnie, sama, bez nagrywania, bo każdą chwilę tak naprawdę, którą mogę poświęcić na Simsy, poświęcam na nagrywanie dla was na kanał. Ojej, czekajcie, jest jeden drobiazg. Jeden drobiazg, moment. Tak, przepraszam, jeden drobiazg po prostu nie odłączyło mi głośników i dźwięk Simsów nagrywałby się bezsensownie jakby na dwie ścieżki i potem byłby problem. Mam nadzieję, że teraz w ogóle się nagra, bo przy takich sytuacjach zdarza mi się, że po prostu albo mi się nagrywa na dwie ścieżki, albo mi się nie nagrywa w ogóle. Mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze. Ale nie będę już tego sprawdzać, więc trzymajcie kciuki.
Fajnie tu jest, mega mi się tu podoba, jest przepięknie i ona wygląda super na tej huśtawce. Ja jej zrobię zdjęcia ze dwa. No dobra, przestała się huśtać, ale chyba jedno zdążyłam zrobić. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zobaczycie na Instagramie. Zapraszam Was w ogóle na mój Instagram, jeżeli jeszcze nie śledzicie. Staram się wrzucać zdjęcia właśnie tutaj z rozgrywek, ale takie, których na rozgrywkach Wam może nie pokazuję, albo pokazuję, ale tylko przez bardzo krótką chwilę. Tak czy siak. Zapraszam na Instagram. Boże, jestem kiepska w te klocki, przepraszam, naprawdę, po prostu wiecie, kurczę, naprawdę jestem w to kiepska. Ja mam mega frajdę z grania, mam mega frajdę z nagrywania, mam super frajdę z rozmów z wami w komentarzach i bardzo się cieszę, że komentujecie, ale jestem tak kiepska w zapraszaniu i w naganianiu na kanał, wiecie, i w tym takim subskrybujcie i lajkujcie i w ogóle. To jest taki cringe dla mnie. <laughs> Także subskrybujcie i lajkujcie. Dobrze. O, widzę, że tutaj robisz się głodna. No tak, no tak. Ja mówiłam, że wy macie się dobrze, a tutaj już jest głodomorek. Kurczę. Nie, wiecie co? Idziemy sobie, idziemy. Trudno, jesteście głodni, to trudno. Tego szukam. Tego, moi drodzy, szukam, bo tu chyba będzie informacja, co możemy zrobić. Warunki na górze Komorebi. Sprawozdanie o dzikiej przyrodzie. Dowiedz się więcej o nartach, o sankach, o wspinaczce, o wyprawach w góry, o wędrówkach, o łaźni onsen. O, dobrze, to dowiedzmy się więcej o wyprawach w góry, bo to bym chciała zrobić, i o wspinaczce, bo to też bym chciała zrobić. To znaczy nie wiem, chciałam zrobić jedno i drugie, ale nie wiem, co wybiorę, bo obu raczej nie zrobimy. Tu widzę, jest toaleta. Tu możecie kupić jakieś różne pierdoły, które już kupiłam. Tu nie wiem, co jest. Tu chyba jest droga do onsenu, jeśli dobrze kojarzę. No przepraszam was, że ja tak... Aha, a tu jest nasz dom. Super. Świetnie. Przepraszam, że ja tak, wiecie, zwiedzam sobie, ale no muszę. <laughs> Muszę trochę pozwiedzać. Dlaczego to jest ciągle zamknięte? I czy ty się czegoś dowiedziałaś? O, na szczyt nie wchodzi się od tak. Tu nie przeczytam, bo nie widzę. Udaj się tam z grupą dobrych wspinaczy. Powinni mieć co najmniej 6. poziom. Kup sprzęt, góra nie będzie oblodzona. Weź ze sobą zapasy. Mhm. Dobrze. No, to spoko.
Musisz się dobrze... Udaj się do rejonu Yukimatsu i zacznij ćwiczyć na ściance. Gdy uda ci się opanować podstawy, możesz porywać się na trochę wyższe ściany. Dobrze, to będą teraz poszukiwania ścianki. Uwaga. Czy to jest ścianka? Chyba nie. Czy tu jest ścianka? Chyba nie, ale fajnie to wygląda. Gdzie jest ścianka? O! Znalazłam! Tu jest ścianka. Nie wiem, czy wyższa, czy niższa i ile ich tu jest, ale okej, to ja chcę, żebyście się powspinali. Przeprowadź inspekcję, ojcze rodziny. Wy tu proszę podejdźcie. Za chwilę będziemy załatwiać potrzeby fizjologiczne, bo im coś spadają z prędkością światła. Ale zimno jest, to się wcale nie ma co dziwić. Czy wy też tak macie, że jak jest zimno, to wam po prostu pęcherz odmawia posłuszeństwa? Sprawdź warunki na gumie. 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 <laughs> Okej, powtarzam akcję z zeszłego tygodnia. To jest guma Komorebi, moi drodzy. I tak już zostanie. No i jak tam te warunki na ściance? Tam Lorelai będzie się wspinać. Sesja wspinaczkowa, treningowa. Zapraszam pannę Lorelai, zimowe wspinanie. Siusiu się chce, ale trudno. Potem sobie skorzystasz. Czekajcie. Nowy poziom! Lorelai osiągnęła pierwszy. Nie kupił żadnego sprzętu. Zakup takiego sprzętu z pomocą dowolnego... No i nic nie widzę. O! Lorelai spadła. Okej, zwiększę szanse powodzenia.
Yumo.
Dobrze. Lorelai, jeszcze cię poobserwuję przez chwilę. Nie wiem, gdzie się kupuje sprzęt. Ale twoje... O! Kurczę! Nie widziałam, jak się wywaliła. Jeszcze raz, Lorelai, pokaż, pokaż. Ojejku. Idziemy, słuchajcie, do onsenu, bo ona jest w tragicznym... Jejku, ja chcę zobaczyć, jak spada. Chyba idzie jej coraz lepiej. No dobra. Christopher, proszę bardzo, sesja wspinaczkowa. Tutaj zapraszam, sesja wspinaczkowa. Zobaczymy, kto spadnie. Lorelai idzie już coraz lepiej. Ja chcę zobaczyć, jak Rory spada, bo ona to jest guła, jeśli chodzi o sporty. Zaraz się okaże, że się mylę, wcale nie jest tak źle. A Chris? Jak tam sobie, Christopher, radzisz? Uuu. Nie no, powiem wam, nie ma tragedii. Nie ma tragedii, moi drodzy. Lorelai tylko spadła raz. I się nie zabiła. I chyba nawet zaraz wejdzie na górę. O, Chris! Rory?
Te, patrzcie na Lorelai. No ładnie. Nie wiem, kogo obserwować, słuchajcie. <laughs> Wszyscy są świetni. Ale teraz mam taką myśl, że ja bym chciała te ścianki wstawić, słuchajcie, wiecie, w inne światy. Żeby mogli też ćwiczyć wspinaczkę sobie poza Komorebi. Dobra. Lorelai ma już taką bardzo dużą potrzebę, więc lecimy sobie. O, ktoś się wywalił. Lecimy sobie do tego onsenu tutaj. A co tu wisi? To jest chyba sprzęt wspinaczkowy. Nie chyba, tylko na pewno. Ja nawet kiedyś na ściankę wchodziłam. Uczyłam się chodzić po ściankach, ale i tak najbardziej lubię normalne góry. Szkoda, że na co dzień nie ma, wiecie, tak możliwości, żeby sobie w każdej chwili. Przebierz się w strój kąpielowy, przebierz się w strój kąpielowy, przebierz się w strój kąpielowy. I co zrobimy? No trzeba wziąć prysznic, tak? Ja ostatnio jak tu byłam, to nie wzięłam prysznica i potem wszyscy byli na mnie obrażeni. Więc weź prysznic. Wszyscy, moi drodzy, weźcie. Czy tu można, czy to jest... A to jest taka łaźnia też koedukacyjna. Ja już źródełko ograłam w dziesięcioleciach i je zabrudziłam. <laughs> No relaksujcie się razem. Zapraszam. Widzę, że wszyscy są zadowoleni, skupieni, tylko głodni. I Christopher jest śpiący. Chris, czy ty się wykąpałeś? Wykąpałeś się. A czemu się... No właśnie, czemu się ubrałeś? To mnie interesuje. Tu idzie jakiś pan. Lorelai, gdzie poszłaś? Jeszcze nie skończyłaś brać prysznica? No dobrze, dobrze. Wiem, że jesteście głodni, więc skoczymy sobie też coś zjeść za chwileczkę, ale najpierw pobądźcie tutaj, pogadaj, rozmawiaj o słonecznej pogodzie z ojcem. Co możemy? O czym wy możecie pogadać z tatusiem? Dziel się z nim genialnymi pomysłami.
Yabibo. Yabibo Squad. Grenif. Kwahabi.
A wy, dziewczyny, zażądaj niezależności. Pogadajcie o zainteresowaniach.
Carbate. Jawada Blindy.
Aha, coś nam wygasło z oferty. To musimy to wstawić ponownie, bo w ogóle, no właśnie, te rachunki nam bardzo mocno... Możesz poprawić humor. Rachunki nam niestety bardzo budżet uszczuplą, a my cały czas próbujemy zarobić na zakup restauracji. I ja się trochę obawiam, że będzie problem. Ja tu byłam już? Chyba nie. Dzień dobry.
Co zamówimy? Ale czy tu można tylko takie zwykłe jedzenie? Ej, ale ja chcę japońskie. Bez sensu. To się kupy nie trzyma, moi drodzy. Ja chciałam japońskie jedzenie. Ramen bym zjadła. O! Tu idzie pani. Dobrze, to tu zjemy. Targuj się, Rory. Jesteśmy na wakacjach, nie możemy dużo wydawać, bo mamy duże rachunki do zapłacenia. Nie, nic z tego. No to ty się targuj. Ktoś wygra. Czy ty się najesz tym dango, moja kochana? To mnie interesuje, bo to w sumie jest taka przekąska, więc niekoniecznie. A czemu ty jesz rąkami? Czekajcie, a ty czym ty jesz? Widelcem. Ej, nie, ale macie jeść pałeczkami. Stalowe. Ustawimy im inne po prostu. A stalowe to takie bardzo charakterystyczne z kolei nie dla Japonii, tylko dla Korei. Też się całkiem fajnie nimi je, pod warunkiem, że są kanciaste. W sensie nie zaokrąglone, tylko mają taki przekrój kwadratu, jeśli rozumiecie. O, dziś wieczór niedźwiedzi. No jedz. Zjedz to. Aha, bo ja wam nie powiedziałam, żebyście zjedli, to nie zjecie. I moi drodzy, już jest 20, cały dzień za nami. Oni są zmęczeni, więc jak tylko zjedzą, ja będę z nimi wracała na kwaterę. Tak, postanowiłam, że pójdzie sobie rodzina Gilmore na świąteczny spacer, więc czekamy jeszcze na Lorelai, żeby się tu do nas dołączyła. Ona się wlecze tam z tyłu, bo jest jakaś taka smutnawa, chociaż chyba właśnie jej przeszło. Ale była smutnawa, teraz jest flirciarska. I niestety głodna. Ja jej kazałam zjeść tą paprykę. Dobrze, że zostawiłam jej tą paprykę do zjedzenia. Okej, idziemy. Idziemy na spacer. Czy ty możesz zjeść paprykę podczas spaceru? Chyba nie. <laughs> No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda. O, zjesz paprykę. Fajnie. Rory, idziecie? Gdzie pójdziemy tutaj, rozejrzymy się troszeczkę. Porobimy zdjęcia. Jeszcze za daleko nie zaszliście, więc... Oj, a Rory musi siusiu? <laughs> O, no to będzie śmiesznie, bo Rory musi siusiu. No to chyba wróci. Nie wiem, czy tu gdzieś można siusiu zrobić. Obawiam się, Rory, że to może być problem.
Rig. Huh.
<laughs> Boże, jak ona śmiesznie drobi. Ale zadowolona. Ciekawe... O! Babach. Ciekawa jestem, czy spotkają coś ciekawego. Jakiegoś duszka, albo coś innego, albo coś ich może pogryzie. Ja ich wysłałam, słuchajcie, na spacer do posągu przy jaskini. Tam chyba można jakieś ofiary składać. Nie wiem, czy to coś daje, czy nie. O, skończyli. Co tu jest? Czekajcie. Wędruj z powrotem. Rory, a gdzie ty idziesz? Bo Rory gdzieś idzie. Czy tu jest toaleta? Chyba nie ma. Nie wiem, gdzie Rory idzie. Chyba w krzaczki. Ej, Rory... Co ty robisz? Co ty robisz, dziecko? No dobrze. Tak. Bo ja chciałam zobaczyć ten posąg. Czy my tu doszliśmy? Czy tu jest ten posąg? W ogóle o co chodzi? Ale chyba gdzieś tu był. A, tu! O, zobaczcie, dobra. To sobie tu podejdźmy. Podejdź tu razem. Jeszcze. Rory, mam nadzieję, że dasz radę. Wiem, że śnieg jest głęboki i w ogóle jesteście już przemarznięci, tak mi się wydaje. Co znalazłaś? A, tu. Rybę? Znalazłaś rybę? Okej. Nie skomentuję tego. A to co znalazłaś, Rory? O, ty znalazłaś kapsułę. Otwórz. No ja wiem, że musisz, wiem. Myślę, że nie zdążymy i tak, żebyś wróciła do domu. Gdzie idziecie? Czemu was gubię? Halo? O Boże, tu wszyscy tacy zmęczeni chodzą. No właśnie, tu chciałam, żebyście dotarli, bo tu można złożyć ofiarę. Złóż ofiarę na szczęście. O! A ciekawe, czy to coś daje. Co możemy złożyć w ofierze? O, złóżmy tą płotkę, co ją znalazłaś.
Maybe.
Może się małpeczka ucieszy. Krzyknij i słuchaj. Echo. Dobrze, wiesz co, Rory, idź do domu.
E crown.
Ty też złóż ofiarę na szczęście. Może być sałatka, co ją nosisz, pewnie zepsuta. I Chris też musi do toalety. Lorelai chyba się czuje z nich wszystkich najlepiej. Rory znalazła kapsułę czasu. To ta ofiara chyba nic nie daje, chyba że jest coś, o czym nie wiem, jakaś niespodzianka, niespodziewajka. Zawstydzona, tyle co nic, złożenie bardzo kiepskiej ofiary. Aha, no dobrze, no nie podobała się ofiara, no trudno. Cóż poradzić? Cóż ja mogę na to poradzić, że się małpeczce nie spodobało to, co dostała. Nie wiem, co by chciała dostać. Wyczyść, bo tu jest brudno. I otwórz. No i mamy ten wystawny posiłek, więc sobie go tutaj zjemy. Wiesz co, jeszcze bym cię prosiła, żebyś sprzątnęła. I może nakryj do stołu? O, patrzcie, i mamy nawet dodatkowe nakrycie dla wędrowca. Usiądź razem.
Flarbin.
Usiądź. Christopher, dasz radę? Będziesz siadał 3 razy. Wystarczy raz, wiesz? Oj, oj, oj. No chodź. Idziecie? Idziesz, Rory? Gdzie jesteś, kochana? No idą, dobrze. Weź porcję razem. Chris, gdzie ty tam łazisz? O matko, nie no, serio. Okej, dzisiaj znowu nie ogarniam kamery, ale to jest chyba przez tą myszkę. Tak, tak, tak sobie tłumacz. O, i jeszcze będą jedli pałeczkami. <laughs> Super. No dobrze. Poproś o dodanie otuchy. Pogadajcie sobie trochę o łamigłówkach logicznych. Może być.
Yabasane.
O, przyszedł Dziadek Mróz. Czy to jest Dziadek Mróz? Czy to ktoś przebrany za Dziadka Mroza? A, no dobra. Dziadek Mróz przyszedł, dobrze. A, bo ja wyłączyłam, widzicie, to, co się wyświetla nad głowami i nie włączyłam z powrotem. Widzę, że Dziadek Mróz tutaj dorzuci prezenty, to bardzo miło z jego strony. Możesz go przyjaźnie, Rory, przywitać. Ty też. Wszyscy go może przywitajcie, no jak już przyszedł. Czy choinka się pali? Podziwiaj światełka, oto też będzie urocza interakcja.
Chodźcie, podziwiajcie światełka. A mogłam zrobić podziwiajcie światełka razem, no ale dobrze. Jaki młody papcio Mróz, zobaczcie. Jakiś inny jest. To chyba syn tego klasycznego. <laughs> Przejął schedę po tatusiu. A jaką ma fryzurkę? Słodko.
Dak.
Co możemy jeszcze tutaj z nim? Przyjazne, kurtuazyjne powitanie. Jeszcze się nie przywitałaś?
Yazib. <laughs> Bimbus. Ah, Sul Sul.
Poproś o prezent. O, właśnie. Dostaniesz ten prezent? No.
Favu. Uh-huh.
Tish. Ah. Oh.
Melvoy.
Ciekawe, co dostała, ale jeszcze poproś teraz... Nie, cofnij.
Uh-huh.
Jejku, było poproś o prezent. Poproś o prezent, Christopher. O, prezent nie zawierał dosłownie... Ojejku, jakie to smutne, jaki wredny. <gasps> Jak mogłeś taki prezent dać, Lorelai?
New Yep Fanoi?
<laughs> Narshaya.
Bombade.
O,
Pakyoin Limla?
Oh, and Fabi.
dosłownie prezent idealny na 2020.
Kibaya. Viva Deso. Lami nu.
Oh, woo!
Uksapa.
Słuchajcie, kochani, no i rozpakowujemy tutaj prezenty teraz pod choinką. Podejdźcie tutaj, śpiewajcie razem sobie. Możecie śpiewać z tym wrednym babciem Mrozem, jakimś oszukanym. Czekajcie, obniżę, bo... No nie, to obniżenie nic nie da. Tu po prostu jest dużo rzeczy, które psują widok. <laughs> A, chodźcie tu, wszyscy.
For Sims Yebzi deserves.
No nie mogę, nie ogarniam. O Jezu, jaki brudny ten stolik!
Deserves. Maybe da dumbalai.
Lorelai, chodź tu. Śpiewaj razem.
Maybe da dumbalai.
Zanim padniesz i jak już zaśpiewasz, to weź sobie prezent, bo zaraz po prostu padniesz.
Deserves. For Sims Yebzi deserves.
Albo otwórz prezenty właśnie z nimi. Papcio Mróz nie zasłużył.
Wish maybe da dumbalai.
I wyczyść i idź spać, no bo ty już po prostu nie masz siły.
Maybe da dumbalai. For Sims Yebzi deserves. Wish maybe da dumbalai.
Jak uroczo.
For Sims Yebzi deserves. For Sims Yebzi deserves. For Sims Yebzi deserves. Wish maybe da dumbalai. Wish maybe da dumbalai. Wish maybe da dumbalai. For Sims Yebzi deserves. Wish maybe da dumbalai.
Dobrze, chociaż takie zdjęcia, byle jakie, ale coś tam będzie. Otwórzcie te prezenty, otworzyliście je?
Uh-huh.
Kurczę, bo nawet nie wiem. No dobrze, Rory, proszę cię bardzo, otwórz prezent. Zobaczymy, co dostałaś. Tak, trzeba sprawdzić.
Hishanoi Prizu.
Yeah.
Coś dostała, nie wiem co, ja zaraz będę zaglądać i sprawdzać. Otwórz prezent. Lorelai poszła spać. No tak. Wracaj tutaj.
Oberoi.
Wracaj tutaj, bo tu jest do otwarcia prezent jeszcze. No dobrze. Wy już nie otworzycie, więc do łóżeczka, dzieci drogie, które jeszcze prezentów nie otworzyły. Jeszcze Lorelai otworzy prezent i idziemy spać. I ja się z wami żegnam. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Widzę, że to jest zepsute, zamień. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku i miłego simowania. No i do zobaczenia już w nowym roku. Trzymajcie się, do usłyszenia i pa pa.
Yebsy deserzo. Wish maybe da dumbalai. Wish maybe da dumbalai. Wish maybe da dumbalai. For Sims a Yebsy deserzo. Wish maybe da dumbalai.